Rozmawiamy z Andrzejem Gmitrukiem, wieloletnim trenerem Mariusza Wacha. Jest trzy dni do walki z Władimirem Kliczko. Jak pan ocenia w tej chwili szanse Mariusza?
Z punktu widzenia teoretycznego na pewno no, faworytem publiczności bukmacherów jest Władimir Kliczko, wiadomo, zdobywca czterech pasów, aktualny mistrz świata, razem z bratem dzierżą tą koronę od paru lat, tą powiedzmy hegemonię w kategorii ciężkiej. Natomiast to jest teoria. Praktyka wskazuje na to, że boks jest tą dyscypliną, gdzie szczególnie w kategorii ciężkiej, gdzie spotyka się dwóch, powiedzmy to fizycznie mocnych mężczyzn, wszystko może się wydarzyć. Kliczko, który jest, dobrze się przygotowywał, z tego co wiemy, do tego pojedynku, ma bardzo dużo do stracenia. To są cztery tytuły, prestiż, duże pieniądze ze stacji telewizyjnej, a więc to jest ogromna presja. Tego się nie da podświadomie wyrzucić ze świadomości. Nie, nie za bardzo chce mi się w to wierzyć. Natomiast Mariusz Wach nie ma nic do stracenia. Jest zawodnikiem jak na kategorię ciężką trzydzieści dwa lata młodym, jeszcze tak to trzeba określić, nie jest wyboksowanym. Myślę, że przygotowania miał również bardzo racjonalne, w związku z czym ma szansę na pewno zrobić wielką niespodziankę, czego mu serdecznie w sobotę życzymy, trzymamy za niego kciuki. Taka jest prawda.
Był pan w Dzierżoniowie przez chwilę razem z portfelem. Miał pan okazję może oglądać treningi z Juanem de Leon?
Nie, nie, nie byłem w Dzierżoniowie, miałem okazję tylko obserwować na niektórych portalach internetowych. No wiadomo, każdy trener ma swoją koncepcję. Myślę, że kluczem do tego zwycięstwa będzie przede wszystkim taktyka zarówno z jednej, jak i z drugiej strony. A ciekaw jestem, jak rozwiąże ją Władimir Kliczko, ale ciekaw jestem, jak zareaguje również Mariusz Wach. Bo trzeba analizować jedną rzecz. Władimir Kliczko jest zawodnikiem doskonałym technicznie, natomiast no, praktyka pokazała, że do końca nie jest w stanie utrzymać intensywność walki w ostatnich rundach i no, że jego odporność na ciosy jest nie do końca aż taka przykładowo jak Tomka Adamka, prawda? Porównując. Myślę, że Mariusz Wach, jeśli uruchomi swoją lewą rękę, bo wszyscy mówią, że ma mocną prawą, ale żeby mocno uderzyć dobrze prawą ręką na takiego zawodnika, jakim jest Władimir Kliczko, trzeba ją dobrze przygotować skutecznie, atak z lewej strony i timing. A więc lewa ręka tu będzie moim zdaniem kluczem do, przy tak dwóch zawodnikach boksujących tak technicznie, do powiedzmy skutecznej akcji z prawej. Jeśli to się stanie, na pewno Mariusz Wach jest absolutnie nie na straconej pozycji, wręcz odwrotnie. Może, jak powiedziałem, sprawić dużą, dużą niespodziankę. Nie wierzę w tych sceptyków, którzy mówią, że, że to jest zbyt duża różnica klasy. Nie, jest kwestia tylko tu, w głowie. Jeśli to zostanie poukładane, jest motywacja, z tego co słyszałem jest, to po prostu warto wierzyć w to, że będziemy mieli mistrza świata.
Z tego, co zaobserwowali nasi redaktorzy, będąc w Geing w Austrii na, na treningach Władimira Kliczki, przygotowują się na bicie dużo dołów w pierwszych rundach. Czy to jest dobra taktyka na Wacha i jak Wach powinien na to zareagować?
Ja myślę, że Dobra taktyka, dlatego że powiedzmy Mariusz Wach jest zawodnikiem wysokim, wiadomo, że będzie boksował z odchylenia na naturę. Myślę, że wróci do pewnych starych nawyków, tak jak każdy pięściarz, niezależnie z tego, jak etap przechodzi, to w momentach zagrożenia wraca w pamięci do, do tego, czego, do backroom takiego podstawowego w wyszkoleniu technicznym i będzie na pewno się odchylał, blokował. E, przede wszystkim będzie chronił głowę, prawda? Szczególnie w bliskim kon- kontakcie. Myślę, że Kliczko zaboksuje na pressingu. E, to jest jakaś recepta. Teraz jest pytanie, w jaki sposób Mariusz został przygotowany do tego, aby po obronach z dołu stworzyć dla siebie sytuację dogodną do ataku. Czy to będzie clinch, czy to będzie oddawanie pojedynczych ciosów blok, bo z bloku również można zarówno po ciosie na górę, jak i na dół oddać. Ten element trzeba było zauważyć w szkoleniu. Jak powiedziałem, lewa ręka tu będzie decydująca, nie tylko prawa.
Panie trenerze, współpracował pan z Mariuszem i jako trener, i jako promotor przez długi czas, potem po jakimś czasie rozstali się, Mariusz, rozstali się, Mariusz miał kontuzję, wyjechał potem do Stanów Zjednoczonych. Były tam różne, różne zamieszania, w związku z tym, czy ta sprawa już jest załatwiona między wami, już jesteście okej?
To znaczy myślałem, że tak, bo pracowaliśmy w czasach, kiedy powiedzmy wszyscy się uczyli tego boksu e, zawodowego. Ja może nie byłem, byłem trenerem, byłem może nie promotorem, ale współpromotorem, bo wtedy boks zawodowy był tworzony, e, powiedzmy, chodziło oczywiście o e, płatności na bazie sponsoringu, a więc niektóre firmy wspomagały nas, niektóre przychodziły, e, zaczynały, drugie się wycofywały. Taki okres powiedzmy niedojrzałości zarówno z jednej, jak i z drugiej strony. Słyszałem, że dzisiaj ukazał się wypowiedź, że, że ja powiedzmy oszukiwałem zawodnika. Uważam, że jest to bardzo cena niesprawiedliwa, ponieważ nikt nie zadał pytania na przykład, z czego ja żyłem jako Andrzej Gmitruk, czy miałem okazję dojechać za własne pieniądze na trening. Niestety nie było takich pieniędzy, też mieliśmy trudne kłopoty. Zarówno trenerzy, jak i zawodnicy w tamtym okresie borykali się z wieloma problemami finansowymi. Wiadomo, że większość odpowiedzialności spo-, spoczywa na, na tej osobie najbliższej, a więc trenerze, prawda? Całe szczęście, że dzisiaj już mam za sobą tą sytuację, że ten conflict of interest został jakby zagrzebany, dlatego że kiedyś trener pełnił rolę promotora. Dzisiaj już tego na pewno nie ma, chociażby w zapisie, w dokumentach formułujących relacje między trenerem a zawodnikiem, prawda? Jeśli jest trener, który ma jakąś rolę promotorską, to ceduje to na inny organ, podmiot organizacyjny w Polsce, prawda? Czy to jakaś spółka z o o z jakimś agentem i tak dalej. I tego typu mechanizmy funkcjonują, bo to jest to, co myśmy wtedy robili, to było jakby, jak mówię, conflict of interest, czyli z jednej strony mnie nie płacono jako trenera, ja mogę powiedzieć, dzisiaj zostałem przez parę lat oszukany, w cudzysłowie, tego nie powiem, bo był to bardzo efektywny dla mnie czas pracy w sensie warsztatu, natomiast nie pobierałem od żadnego zawodników żadnych pieniędzy. Ja również od Mariusza Wacha pracowałem cztery lata za darmo, za, płaciłem z własnej kieszeni za sparring partnerów, płaciłem za własną benzynę i musiałem szukać pieniędzy na własne jedzenie, prawda? E, natomiast trzech zawodników, wracając do tej sytuacji ogólnej, z którymi, którzy powiedzmy płacą i tak jak powinno być w boksie zawodowym, bo to tre-, zawodnik płaci trenerowi, nie odwrotnie. To był Tomasz Adamek, dwukrotny mistrz świata, a to był Piotr Wilczewski, mistrz Europy i obecnie Mateusz Masternak, który też mnie płaci jak procenty od stoczonych walk. A powiem, sytuacja wydaje mi się, że poza nielicznymi wyjątkami nie zmieniła się. Niektórzy tylko trenerów stać na to, żeby żyć z boksu zawodowego. Jak gdyby nie firma Portfel, która akurat mnie dzisiaj podpiera finansowo, stwarza mi warunki do pracy, to prawdopodobnie byłbym już kierowcą konduktu pogrzebowego, bo nie stać by mnie było na... No niestety w boksie zawodowym w tym kraju, naszym w Polsce, nie, nie ma statutu trenera boksu zawodowego czy amatorskiego. Widać to zresztą po boksie amatorskim, prawda, gdzie wielu trenerów rezygnuje z pracy, bo zarabia, no przepraszam, śmierdzące grosze, ty osiemset złotych, tysiąc złotych na miesiąc i nie stać ich na utrzymanie rodziny, więc e, dlaczego mamy oczekiwać, że ktoś będzie poświęcał swoją wiedzę? Ja też miałem momenty, że nie miałem żadnych pieniędzy, nie jestem człowiekiem bogatym i też rozważałem możliwość wyjazdu, rezygnacji z polskiego obywatelstwa i powiedzenia adio, prawda? Takie momenty też miałem w swoim życiu. Nie dlatego, że całe szczęście, że mam silną osobowość i, i jakoś się z tego ogarnąłem, natomiast uważam, że tego typu artykuły się zawsze pojawiają wtedy, <laughs> kiedy się przygotujemy do walk. To samo było z Adamkiem, to samo było teraz z Masternakiem, nie bez kozery autor chyba tego artykułu jest związany z, z portalem, takim patronatem medialnym, z niektórymi ludźmi, nie będę mówił z którymi. No to wiadomo, no to jest, to jest klimat tego naszego boksu zawodowego. Zawsze się gdzieś tam coś wkłada wtedy, kiedy zawodnik i... Bo to jest artykuł, który również nie daje spokoju ludziom, którzy za parę dni wyjdą do ringu, prawda? A to jest takie szukanie, szukanie w dziury w całym. Natomiast myślę, że całe szczęście, że mamy ten czas już za sobą. Wzajemnej nauki, wzajemnych tych... Dzisiaj nie ma takich relacji. Ja powiem jeszcze jeden przykład. W zeszłym tygodniu zwróciło się do mnie trzech zawodników czołówki polskiej amatorów. Powiedzieli, że mają sponsorów, mają menadżerów i chcą, żebym ja ich trenował. Odmówiłem i nie będę więcej poza nielicznymi tych tutaj na sali, jeszcze może dwoma innymi, więcej w polskim boksie nikogo trenował, dlatego że nie wyżyję z tego po prostu. Jako trener nie wyżyję. Ja odmówiłem z przykrością, powiedziałem, że macie talent, jesteście dużym potencjałem, ale ja jako trener niestety nie mogę was trenować, bo z waszych yy, procentów nie wyżyję. No po prostu. Nie, yy, jest jest takie przysłowie, emerycie kup se psa. Ja mam dwa psy i, i widzę, jak to, ile to czasami kosztuje, ile y, trzeba na to, żeby po prostu mieć takich dwóch, dwóch przyjaciół. My, my polscy trenerzy, jak mówię, z nielicznymi wyjątkami, bo są grupy, gdzie trenerzy zarabiają określone pieniądze, ale mówię, to jest bardzo nieliczna grupa. Myślę, że inni trenerzy również by się na ten temat wypowiedzieli w podobny sposób jak ja. Po prostu do momentu, kiedy się nie, nie wiem, system się nie zmieni, bo boks zawodowy się finansuje sam. Więc jest pytanie, czy opłaca się być trenerem zawodowym w Polsce.